Cześć! To już siódmy dzień w ramach akcji powrotu na matę. Jeżeli jesteś razem ze mną codziennie, aż do dzisiaj, to w tej chwili chcę Ci już bardzo mocno pogratulować, dlatego że to jest bardzo duże wyzwanie, żeby zmotywować się do tego, żeby codziennie na macie stawać. Mam nadzieję, że ten nawyk stanie się Twoją nową, zdrową rutyną i że po zakończeniu całej tej akcji będziesz praktykować dalej. No ale dobrze, przechodząc do dzisiejszej praktyki, dzisiaj skupimy się na rejonie klatki piersiowej oraz szyi. I to, co może Ci się przydać w czasie dzisiejszej praktyki, to jest wałek do jogi. Jeżeli go nie masz, to się nie przejmuj, możesz na przykład skorzystać z poduszki, aby usiąść po prostu nieco wyżej pod koniec praktyki. Zaczynamy, chodźmy na matę. Usiądź w dalszej części maty. Ja siedzę w siadzie klęcznym, ale jeżeli wolisz sobie usiąść w siadzie skrzyżnym, to też tutaj wybierz sobie ten wariant, który jest dla Ciebie przyjemniejszy, bardziej komfortowy. Zamknij oczy. Przenieś uważność na swój oddech. Zauważ, czy jesteś w stanie pokierować wdech tak, aby poruszył on dolnymi żebrami, jakby miały unieść się na boki. Aby to wykonać, zaktywizuj podbrzusze. Wyobraź sobie, że wdech ma nie przechodzić do brzucha, ale ma wypełniać całą dolną część żeber. Z wydechem żebra łagodnie się obkurczają. Staraj się tak oddychać przez całą praktykę. Z wdechem unieś ręce do góry i z wydechem puść lewą rękę dołem, złap z tyłu na plecach. Jeżeli jest ciężko, zawsze możesz złapać za koszulkę albo za pasek, jeżeli masz go pod ręką. Otwieramy klatkę piersiową, lekko odchylamy się w tył, wdech i wydech. Wdech, wyprostuj ręce, płynnie zmień sobie stronę. Wdech, wydech. Łokcie ciągną w przeciwstawnych kierunkach. Jeszcze raz wdech i wydech. Obie ręce unieś do góry, weź wdech i z wydechem przejdź do pozycji dziecka.
Klęk podparty, obniż dolne plecy, wdech, popatrz w górę. Wydech, zaokrąglij kręgosłup. I wdech. I wydech. Jeszcze raz wdech. I wydech. Zatrzymaj się w neutralnej linii pleców. Przechodzimy do psa z głową w dole. I teraz skup się całkowicie na swojej klatce piersiowej. Zegnij sobie nogi w kolanach. Odepchnij się mocno z dłoni. Jeszcze pięty są w górze. Tak jakbyś chciał oprzeć klatkę piersiową na udach. I teraz zacznij obniżać pięty. Możesz też zrobić to naprzemiennie, ale postaraj się, żeby ciężar, który przenosisz z nóg, nie przeniósł się na barki. Musisz cały czas czuć, że masz możliwość odepchnięcia się z dłoni. Jeżeli chcesz, poprzechodź z nogi na nogę. Zatrzymaj się w pozycji psa z głową w dole, tak jak tylko potrafisz najlepiej, żeby przenieść ciężar ciała z rąk na nogi i rozluźnij szyję. Zobacz, czy jesteś w stanie łagodnie poruszyć szyją na prawo, na lewo. Czy nie ma tam zacisku. Jeżeli tak się dzieje, to zrotuj ramiona bardziej na zewnątrz. To jest takie uczucie, jakbyś chciał wewnętrzne ramiona odkręcić do sufitu. Jeszcze jeden wdech i wydech. I przechodzimy w kierunku do dłoni z wdechem, z wydechem skłon. Kręg po kręgu unosimy się do góry, wdech i wydech. Splatamy dłonie z tyłu. Ściągnij łopatki, otwórz klatkę piersiową, wyprostuj ręce i staraj się kość ogonową lekko podwinąć. Poczuj, jak twój mostek unosi się do góry, wspinamy się na palce. Mocno mostek w górę. I wydech. Teraz zegnij ręce w łokciach i zostaw je zgięte. I znowu próbuj oddalić nadgarstki od pośladków. Poczujesz, że to rozciąganie jest jeszcze intensywniejsze. Cały czas zgięte ręce w łokciach, kość ogonowa jest podwinięta. Weź wdech. Mocno unieś klatkę piersiową do góry i z wydechem rozluźnij dłonie. Puść swobodnie dłonie po bokach ciała, ściągnij łopatki. Poczuj, jak szeroka i otwarta jest klatka piersiowa. Z wdechem unieś ręce bokiem w górę. Złap za kciuki, z wydechem wysuń do boku prawy bok. To jest ruch, w którym chcesz poczuć, że aktywnie wyciągają się boki ciała. Jakby tworzyła się dodatkowa przestrzeń. Jeżeli klatka piersiowa Ci się zapada, to otwórz bardziej ją na bok.
I wdech, wracamy do centrum. Zmień ułożenie kciuków o jeden, weź wdech i z wydechem do boku. Poczuj, jakbyś chciała, chciał odkręcić żebra tutaj do góry, łopatka do kręgosłupa. Chwilę jeszcze przytrzymaj pozycję. I z wdechem wróć. Rozluźnij ręce, wydech, skłon. Wdech, spójrz do przodu, wydech, deska. I przejdź do Ashtanga Namaskar. Każdy z nas do Ashtanga Namaskar. Opuszczamy klatkę piersiową. Teraz łokcie idą w tył. Wiem, że na początku to nie jest taka łatwa pozycja. Staraj się nie kłaść przedramion na ziemi od razu. Wysuń mostek do przodu. Klatką piersiową schodzimy na dół i broda na dół. Pośladki w górę. Aktywny dolny brzuch. I teraz pies z głową w górę, wdech, odepchnij się z rąk. Pies z głową w dole na wydechu. Skręć lewą piętę do środka i przenieś prawą nogę do przodu. Z wdechem unosząc się do góry. Z wydechem spleć dłonie z tyłu. Wdech, otwieramy klatkę piersiową. Wydech, kładziemy klatkę piersiową na udzie i chcemy unieść ręce najwyżej jak możemy. I z wdechem znowu do góry. I z wydechem ściągnij łopatki. Ręce do kąta 90 stopni i wdech, lekko odchylamy się do tyłu. Wydech, przekładamy dłonie do maty. Cofnij noga, deska. Uwaga, schodzimy do Ashtanga Namaskar. Powoli pośladki do góry. Zostawiłam taką bardziej zaawansowaną pozycję na sam koniec naszego wyzwania. Jeżeli jest bardzo ciężko zostać w tej pozycji, to połóż się na brzuchu i przejdź na przedramiona. Niezależnie od tego, w jakim wariancie jesteś, pies z głową w górę, wdech. Pies z głową w dole, na wydechu. Skręć teraz piętę prawą do środka i lewą nogę przenieś daleko do przodu. Z wdechem unosząc się do góry. Z wydechem spleć ręce z tyłu. Otwieramy klatkę piersiową, wdech i na wydechu kładziemy klatkę piersiową na udzie. Jak najwyżej unosimy ręce. I wdech. Unieś ręce. Z wydechem ściągamy łopatki, zginamy ręce do kąta 90 stopni. Wdech, lekko odchylamy się do tyłu. Wydech, dłonie do maty. Cofnij nogę. No i znowu Ashtanga Namaskar lub oprzyj całe ciało na ziemi i podeprzyj się na przedramionach. Wybierz swój wariant.
Pies z głową w górę, wdech. Pies z głową w dole na wydechu. I znowu skup się na wydłużeniu kręgosłupa, zrotowaniu ramion na zewnątrz. Długi wdech, długi wydech. I teraz uklęknij, wdech. I z wydechem przenosimy ręce daleko do przodu. Staraj się opuścić klatkę piersiową na matę. Aktywnie podciągamy żebra w górę. Możesz oprzeć czoło na macie. Teraz myśl o tym, że chcesz żebra podnieść do góry cały czas, żeby poczuć otwieranie klatki piersiowej. Jeżeli Twoje barki Cię bolą, to jest za mocne, to wtedy możesz wybrać wariant w podporze na przedramieniu i tylko jedną rękę rozciągać, a potem drugą. Jeszcze chwilę zostaniemy, aktywnie żebra w górę. Teraz już dobry moment, żeby zmienić stronę, jeżeli wykonujesz asymetrycznie tą pozycję. Jeszcze 3 oddechy. 2. 1. Powoli podnieś się do góry i mocno zaokrąglij plecy. Wdech. Opuszczamy dolne plecy, patrzymy do przodu, mostek w przód. Wydech, zaokrąglij kręgosłup. I jeszcze raz wdech i wydech. Neutralna linia pleców, wdech. Pozycja dziecka na wydechu. Przenieś sobie ręce do tyłu. Możesz też dać szerzej troszeczkę uda, żeby klatka piersiowa mogła swobodnie opaść. I niech Twoje barki spłyną swobodnie po bokach ciała. Oprzyj czoło na macie. Kręg po kręgu unieś się w górę, wdech. Unieś też dłonie. I wydech. Anjali Mudra. Przejdziemy teraz do siedzenia. Możesz usiąść sobie na wałku w siadzie skrzyżnym albo w siadzie klęcznym, to co najlepiej Ci służy. I pozwól, niech Twoje barki opadną na dół. Poczuj ten taki ruch, jakby ktoś złapał za dolne kąty łopatek i ciągnął je w dół. Zamknij oczy.
Poczuj, jak Twoje dolne kąty łopatek schodzą do ziemi. A jednocześnie z każdym wdechem Twój mostek jakby ktoś pociągał do sufitu. Jakby mostek wychodził z pomiędzy barków, coraz bardziej kierując się do góry, a barki miękko padają na dół. Jednocześnie czujesz cały czas w tym ruchu swobodę. Możesz płynnie oddychać, nic nie hamuje Twojego oddechu. Pozostaw tak otwartą klatkę piersiową, otwórz oczy. Teraz swoją lewą rękę przenieś do boku. Kciuk skieruj do ziemi i przenieś dłoń tak, żeby grzbietowa część dłoni podparła się w okolicy kości krzyżowej. Ściągnij prawą łopatkę na dół i pochyl łagodnie ucho prawe do prawego barku. W tej chwili lekko dociśnij grzbietową częścią dłoni do kości krzyżowej. Poczuj, jak przyjemnie rozciąga się okolica szyi. Weź wdech, spokojny wydech i stopniowo unieś głowę do centrum i zamienimy stronę. Teraz prawą rękę daj do boku, kciuk do środka, przenosimy rękę na kość krzyżową. Barki miękko na dół i pochyl głowę w przeciwną stronę. Dociśnij lekko grzbietową częścią dłoni do kości krzyżowej, poczuj otwarcie, rozciągnięcie po prawej stronie. Głęboki wdech i wydech. Powoli wróć do centrum. Poczuj, jak otwarta i szeroka jest klatka piersiowa. Z wydechem unieś ręce. I Anjali Mudra. Wydech. Namaste.
Udało się. Za nami 7 dni w ramach akcji powrotu na matę. Chciałam Ci ogromnie pogratulować, dlatego że to jest naprawdę spore wyzwanie, żeby codziennie stawać na macie. Mam nadzieję, że dzięki temu wyzwaniu będzie Ci teraz łatwiej kontynuować swoją praktykę jogi i to rozwijanie maty nawet na parę minut w ciągu dnia stanie się nowym, zdrowym rytuałem, który będziesz kontynuować. Dziękuję Ci jeszcze raz za te wszystkie 7 dni. Dziękuję za to, że jesteś. Chciałam też Wam wszystkim podziękować za wszystkie miłe wiadomości, udostępnienia, które pokazywały się, czy to na Instagramie, czy na YouTubie, za wszystkie komentarze, które pojawiały się podczas tej akcji. Dla mnie to jest informacja, że to, co robię, ma sens, że powinnam to robić, powinnam działać właśnie dla Was. Chciałam też podziękować wszystkim moim patronom, którzy wspierają mnie na Patronite. W tej chwili jest to już ponad 70 osób, bardzo dużo i chciałam Wam ogromnie podziękować. Nie mogę każdemu z osobna, ale wiem, że tam jesteście, że mnie wspieracie. Jeżeli chcecie dołączyć do wspierania mnie na Patronite, chociażby najmniejszymi kwotami, ale te kwoty powodują, że ja mogę tworzyć nowe, lepsze, jakościowe treści, to zostawię Wam na dole link do mojego Patronite. Nawet najmniejsze wsparcie jest dla mnie ogromnie ważne. Dziękuję Wam jeszcze raz za wszystkie 7 dni. No i do zobaczenia na macie. Cześć!